W poprzednich odcinkach Kawasaki jeździło po piasku. Doktor Suda chciał rozpędzić się do 300 km na godzinę. Honda ścigała się z samolotem, a Brytyjczyk jeździł na jednym kole. Zaczynamy!
Suddenly, everything else looks like prey. Hayabusa. From Suzuki.
Suzuki GSX 1300R. Motocykl, który naznaczył całe pokolenie. Sprzęt, który stał się zjawiskiem społecznym. Sława tego jednośladu wyszła daleko poza grono motocyklistów. Dla jednych był emanacją niczym nieskrępowanej inżynierii końca XX wieku, dla innych jeżdżącym zabójcą i twórcą wdów. Czym tak naprawdę była Hayabusa? Dlaczego stała się najważniejszym motocyklem XX wieku? I czy naprawdę osiągnęła 300 km? Poznajcie dzieje jednego z najbardziej kontrowersyjnych motocykli swoich czasów. Żeby jednak ta opowieść była pełna, musimy rozwiać kilka mitów, które toczą Hayabusę, a pierwszym i najważniejszym będzie to, jaki właściwie motocykl zastąpiła i czy była pierwszym hiperbikiem Suzuki. No więc tak, wybierzmy się w tę podróż po oznaczeniach motocykli Suzuki. Może być troszeczkę nudno, ale postaram się Wam szybko to streścić, tak żebyście wszystko zrozumieli. Otóż, moi drodzy, w 1968 roku debiutuje motocykl T500, który był pierwszym ciężkim motocyklem marki Suzuki. T w tej nazwie oznacza silnik dwusuwowy. Bardzo szybko, kiedy oferta rozrasta się również o motocykle bardziej terenowe, do oznaczeń motocykli drogowych zostaje dodana literka G, czyli mamy oznaczenie GT500, choć są oczywiście mniejsze modele i są większe modele z modelem GT750 na czele, gdzie G oznacza model drogowy, natomiast D oznacza model Terenowy w jakimś sensie. W 1976 roku debiutuje model GS 750, gdzie literka S oznacza silnik czterosuwowy, natomiast G, tak jak wcześniej, oznacza motocykl drogowy. U progu lat 80. na rynek wchodzi model GSX 1100. Literka X, no gdyż G i S oznacza G model drogowy, S silnik czterosuwowy. Literka X oznacza wtedy jeszcze silnik 16-zaworowy. W roku 1985, i tu uważajcie, bo to jest bardzo ważne, debiutuje model GSX R750. Zostawmy pojemność, no bo to tu wiadomo co oznacza. Natomiast G model drogowy, S model czterosuwowy, X model 16-zaworowy, natomiast literka R oznacza, że ten motocykl nie ma turystycznej bazy, jest więc modelem sportowym i od tej pory wszystkie modele sportowe są oznaczone literami GSX-R. Cóż nam to mówi? Że jest to motocykl, który od podstaw powstawał jako sportowy i prawdopodobnie baza dla jakiejś wyścigówki. Ale żeby wam to jeszcze troszeczkę skomplikować, musimy się cofnąć do roku 1980, ponieważ wtedy pojawia się motocykl GS 1000R XR69. To ostatnie oznaczenie jest fabryczne. Zostawmy to. Skupmy się na GS 1000R. Otóż GS 1000 to oznacza bazę motocykla, czyli motocykl drogowy, ośmiozaworowy w tym przypadku, bo jest to czterocylindrówka o pojemności 1000 cm3. Natomiast literka R po oznaczeniu pojemności oznacza, że jest to model przystosowany do sportu, ale przystosowany do sportu z modelu drogowego, czyli GS pojawia się po oznaczeniu, przed oznaczeniem pojemności, sam się zakręciłem w tym wszystkim. No i z całą tą wiedzą docieramy do roku 1998, kiedy to po raz pierwszy pokazano Hayabusę i dostajemy oznaczenie GSX 1300R. I tutaj jeszcze, żeby wam to jeszcze bardziej skomplikować, ale wciąż ma to jakieś znamiona sensu, literka X od czasu upowszechnienia się silników Czterozaworowych oznacza model taki jakby flagowy, czyli seria GSX zawsze stoi wyżej od serii GSF, takie jak na przykład Bandit, w hierarchii producenta. GSX-y zawsze były droższe niż GSF-y. No to skoro już to wszystko wiemy, no to wróćmy jeszcze raz do naszej Hayabusy i tutaj jasno pokazuje nam oznaczenie, że GSX oznacza motocykle drogowe, flagowe, pojemność to tam wiadomo, a R w tym przypadku nie oznacza motocykla przystosowanego do sportu, a motocykl, który producent określił jako radykalny, no i można się tym właściwie zgodzić. Czyli już na początku wiemy, że Hayabusa nie należy do typu szeregu GSX-R, a do typu szeregu GSX. No i z tą wiedzą przechodzimy dalej. Na pierwszy rzut oka, jeżeli spojrzymy sobie na paletę motocykli Suzuki z końca lat 90., możemy dojść do wniosku, że Hajka zastąpiła model GSX-R 1100. Jest ku temu kilka przesłanek. Przede wszystkim GSX-R był w swoim czasie jednym z najszybszych motocykli na świecie. To nie ulega wątpliwości. Mogliśmy go postawić w jednym szeregu z ZZR-em 1100 i z Blackbirdem. Wstydu Suzuki na pewno by nie przyniosło, choć niekoniecznie byłoby najszybsze. Jednak GXR 1100 nigdy nie był konstruowany jako hyperbike. I teraz znowu musimy się cofnąć do roku 1986, kiedy ten model zadebiutował i wtedy producent określał go jako 750, ale podniesioną do kwadratu. I było w tym dużo racji, ponieważ 1100, jak na tamten okres, był motocyklem kompaktowym, wybitnie sportowym i o porażających wręcz osiągach, jednak wciąż nastawionym bezpośrednio na sport. I teraz tak, możecie stwierdzić, że w latach 90. motocykl ten zaczął tyć, a po debiucie wersji chłodzonej cieczą to już w ogóle i w zasadzie ja bym się z tym zgodził, ponieważ no, ciężko dyskutować z faktami, jednak musicie też zauważyć, że te same przypadłości dopadały model 750, więc no po prostu takie były trendy w latach 90., że sportowe motocykle tyły i dopiero w zasadzie debiut R1 przestawił wajchę na to, że sportowe sprzęty muszą być znowu lekkie. No więc GSX-R 1100 zszedł ze sceny, ale jego następcą został model GSX-R 1000 K1, który pojawił się w 2001 roku.
Peregrine falcon, a creature capable of slicing the wind at over 300 kilometers per hour.
16 września 1998 roku na targach Intermot w Niemczech publiczność wstrzymała oddech. Dziennikarze nie mogli nadążyć z robieniem zdjęć. Suzuki pokazało wtedy model Hayabusa. Na tamtym etapie wszyscy mogli się tylko zachwycać bądź skręcać na widok wyglądu, który był bez wątpienia zupełnie czymś innym, do czego byliśmy przyzwyczajeni. Nawet motocykle takie jak Honda CBR 1100 Blackbird czy Kawasaki ZZR 1100, które przecież też wyglądały specyficznie, wydawały się zupełnie zwyczajnymi motocyklami dla ludzi, którzy na co dzień jeżdżą po bułki. Jednak nie samym wyglądem Hayabusa zaszokowała, a gwarancją, którą dało Suzuki, że ten motocykl jest w stanie rozpędzić się do 300 km na godzinę. Chociaż nie był to pierwszy producent, który mówił o takich prędkościach, ponieważ wcześniej to samo twierdziła Honda i Kawasaki, jednak żaden z tych motocykli w seryjnej postaci nie był w stanie rozpędzić się do owych 300 km na godzinę. Rozbierzmy więc Hayabusę i zobaczmy, co stało za tym, że producent mógł mieć rację w tym, co zapowiadał. Gdy ściągniemy szczelnie okalające technikalia owiewki, to ujrzymy motocykl, który bez wątpienia nie będzie w stanie wyrzeknąć się swojego rodowodu, ponieważ mamy tu Suzuki z krwi i kości. Nie trudno zorientować się, że rozwiązania te są bardzo podobne do tych zastosowanych w pokazanym w 2001 roku GSX-R 1000K1. Jednak skupmy się na silniku. Po pierwsze, pojemność 1340 cm3 eliminuje Hayabusę z jakichkolwiek sportowych rozgrywek, chociaż w Japonii ścigano się tym motocyklem w Formule X, ale o tym innym razem, ponieważ jest to materiał na zupełnie inną opowieść. Chłodzenie oczywiście ciecz i spora chłodnica oleju, która również dbała o odpowiednią temperaturę czynnika smarującego. Dalej, ponieważ to nie koniec. Kuty wał korbowy, kute tłoki i kute korbowody. Już to zwiastowało, że silnik będzie bardzo mocny i odporny na tuning, a dzisiaj Hayabusa i jej podwyższone mocą silniki są wręcz legendą. Jedziemy dalej. Wtrysk SDTV. Był to wtrysk paliwa z dwoma przepustnicami, z których jedną sterował jeździec za pomocą manetki gazu, natomiast drugą komputer sterujący, który miał za zadanie poprawić moment obrotowy na niskich i średnich obrotach. Gdy odwinęliśmy manetkę do końca i silnik przekroczył już jakąś tam wartość obrotową, no to ta druga przepustnica również się otwierała, żeby dać nam pełną moc.
Jednak w zakresie niskich prędkości obrotowych i jeździe po mieście układ ten sprawdzał się na tyle świetnie, że Hayabusę uważano, jakkolwiek dziwnie to brzmi, za bardzo przyjazny motocykl. Jedziemy dalej, ponieważ to nie wszystko. Mieliśmy tutaj oczywiście system doładowania dynamicznego SRAD, który już wcześniej był znany z innych modeli Suzuki, a debiutował w motocyklu GSX-R 750. To, moi drodzy, jeszcze nie wszystko, ponieważ inżynierowie zdawali sobie sprawę, że sprzęt, który konstruują, przede wszystkim musi być motocyklem, który będzie szybki. I tutaj nie skupiano się tak bardzo na osiągach, powiedzmy to, trakcyjnych, a najbardziej skupiano się na prędkości maksymalnej, a to wymagało odpowiedniej skrzyni biegów. Chyba największą ciekawostką skrzyni w Hayabusie jest to, że była ona polerowana. Zabieg ten stosuje się głównie w sportach motocyklowych i w zasadzie chodzi o to, żeby usunąć takie mikrowżery z kół zębatych, dzięki temu poprawić skuteczność przełączania biegów, jak również wytrzymałość samej skrzyni. I dodatkowo przełożenia dobrano tak, że ostatnie przełożenie było bardzo długie, dzięki czemu motocykl był w stanie przekroczyć tę naszą założoną prędkość 300 km na godzinę. Jak widać, pod względem silnikowym Hayabusa z jednej strony nie pokazała nic rewolucyjnego, z drugiej jednak strony dopracowano te wszystkie japońskie staroszkolne pomysły do takiego poziomu, że osiągnięto efekt doskonałości. Nie znam nikogo, kto by narzekał na silnik Hayabusy, a to o czymś świadczy. Warto przypomnieć, że w chwili debiutu osiągająca 175 koni mechanicznych Hayabusa była najmocniejszym motocyklem na rynku. Jednak nie samym silnikiem taki motocykl stoi, ponieważ to tylko jedna, choć bardzo ważna, ale to tylko jedna ze składowych doskonałego hyperbike'a. Równie ważny co serducho jest oczywiście kręgosłup i powiem wam to każdy, kto jest po 30. Kręgosłupem Hayabusy była rama grzbietowa, dwudźwigarowa, no nic nadzwyczajnego jak na dzisiejsze czasy, ale wtedy również nie był to jakiś tam przełomowy wynalazek, jak wszystko w Hayabusie. Hayabusa stała tym, że jej podzespoły były mega dopracowane i tutaj również rama była elementem właśnie takim. Przede wszystkim konstruktorzy nie skupiali się na tym, by motocykl miał jak najlepsze prowadzenie w zakrętach. Dzięki temu mogli sobie pozwolić na zbudowanie maszyny o dużym rozstawie osi, który wynosił 1480 mm.
Pierwszą rzeczą, którą uczyniono przy budowie ramy, było obniżenie silnika i przesunięcie go maksymalnie do przodu. Dzięki tym zabiegom środek ciężkości poszedł niżej, a sam motocykl mógł mieć lepszą stabilność. Idźmy dalej, ponieważ dość ciekawym <laughs> elementem jest to, że rama była dopracowywana pod względem aerodynamicznym i zbudowano ją tak, by stawiała jak najmniejszy opór powietrza, choć większa jej część jest schowana przecież pod owiewkami. Dużo działo się również z tyłu, a najważniejszą rzeczą był oczywiście wahacz. Przede wszystkim był on bardzo długi, jak na motocykl seryjny. Tutaj również priorytetem była stabilność. Drugą sprawą było to, że był on bardzo mocny. Jeżeli popatrzycie dziś na wahacz pierwszej Hayabusy, to zauważycie, jak był on potężny, nawet jak na dzisiejsze czasy, a jeżeli weźmiecie sobie jakiś motocykl z epoki, nawet sportowy, to zauważycie, że przy Hayabusie wahacze motocykli sportowych z tamtych czasów wyglądają jak dwa patyki połączone <laughs> czymś. W każdym razie wahacz Hayabusy ma już legendarną sztywność i choć wiadomo, że w ekstremalnych projektach jest on przedłużany i zmieniany na element dłuższy, to wielu zostawiało ten seryjny wahacz, ponieważ był on tak cholernie sztywny, że wytrzymywał moce o dużo większe niż seryjne, nawet wielokrotność mocy seryjnej, powiedzmy jakieś tam chore 400 koni mechanicznych. Z przodu postawiono na 43 mm widelec upside down, nie było to nic nadzwyczajnego już wtedy. Wyprodukowała go Showa, miał on oczywiście pełną regulację. Z przodu pojawiły się też sześciotłoczkowe hamulce Tokico, które reklamowane były jako najlepsze na rynku, ale każdy, kto jeździł Hayabusą i wszystkimi motocyklami z tym elementem, wie, że te zaciski są, powiedzmy, no wystarczające.
Hayabusa. Famed for its abundant power, agility, and majestic presence. Legendary for establishing new levels of ultimate sport performance.
Chociaż silnikowo było genialnie, chociaż podwozie było mega solidne, chociaż rama wyglądała jak wykuta z jednego bloku aluminium, no to najważniejszą rzeczą w Hayabusie był przecież jej wygląd. Jedni go kochali, inni go nienawidzili. Nie było tutaj miejsca na półśrodki. Hayabusę albo brałeś i śniłeś o niej po nocach, albo nie mogłeś na nią patrzeć. Nie było tutaj nic pomiędzy. Ale ten wygląd nie wziął się z powietrza, ponieważ ten Wygląd, który był mega kontrowersyjny, był dopracowywany w najmniejszym szczególe w tunelu aerodynamicznym. Stworzono plastiki tak, żeby jeździec mógł się za nie schować, żeby mógł osiągnąć jak największą prędkość maksymalną, wytwarzając przy tym minimalny punkt oporu powietrza, ale jednocześnie, żeby sprzęt, którym się porusza, był mega stabilny i to się w tym wszystkim udało. Pod tym względem Hayabusa naprawdę była przełomowa. Zacznijmy jednak od początku. Błotnik. Zwróćcie uwagę, że jest to ogromna połać plastiku, która bardzo mocno zasłania przednie koło, a także kieruje strugę powietrza wprost na dziób. I tutaj nie bójmy się tego słowa użyć, ponieważ Hayabusa naprawdę ma dziób. Pionowe, rozmyte światło, jakby było to mydło, które już używamy od kilku dni, pojawiło się właśnie dlatego, żeby powietrze obmywało ten ów dziób. Pod reflektorem, po jego bokach znajdują się wloty do airboxa. Jedźmy dalej. Spora szyba. Z reguły szyby w motocyklach, nawet w hiperbajkach, nie były wielkich rozmiarów. To znaczy były, ale nie były aż tak wielkich rozmiarów. Hayabusa pod tym względem również wyznaczała standardy. Szyba w Hayabusie jest ogromna. Następnie mamy owiewki szczelnie okalające silnik. Zbiornik paliwa, który wygląda jak taka łezka z wielkimi wgłębieniami na kolana, w które jeździec mógł się wkulić podczas jazdy z ogromną prędkością. I nie możemy zapomnieć o zadupku z garbem. Pierwsze echa tego języka stylistycznego pojawiły się we wspomnianym już Sracie, czy w zaprezentowanym również w 1998 roku modelu TL1000R. Hayabusa jednak wynosi tę koncepcję na jeszcze wyższy poziom. Oczywiście zastosowano to dlatego, żeby uspokoić strugę powietrza za jeźdźcem. Dzięki temu nie powstają turbulencje, które mogłyby powodować zakłócenia przy ogromnych prędkościach. Wszystko w Hayabusie było dostosowane do osiągania wysokich prędkości i zapewnienia stabilności przy tych wielkich osiągach, które Hayabusa osiągała z wielką, ale to naprawdę z wielką lekkością. Również oczywiście lusterka były zaprojektowane tak, żeby generować jak najmniejszy opór aerodynamiczny. Jedni mogą powiedzieć, że Suzuki przesadziło, inni, że Suzuki zrobiło coś, co przekroczyło wszystkie normy. Ja jednak uważam, patrząc na Hayabusę stojącą gdzieś na parkingu, że ten projekt jest genialny i w zasadzie pomyślany w każdym najmniejszym szczególe. Hayabusa wygląda w moim odczuciu jak jakiś myśliwiec strategiczny, który szykuje się do lotu. Widać to poczucie prędkości w tym motocyklu i nawet gdy on stoi.
Jeżeli jesteśmy już przy takich samolotowych klimatach, no to musimy się skupić nad kokpitem Hayabusy, ponieważ moim zdaniem jest to kwintesencja lat 90. Wielkie, okrągłe wskaźniki, prędkościomierz, obrotomierz, kilka innych wskaźników, do tego wielkie kontrolki. Wygląda to analogowo i wygląda to, no nie będę zbyt oryginalny, przegenialnie. Cieszę się, że Hayabusa do dziś ma analogowe wskaźniki, pomimo tego, że oczywiście elektronika się tam wszędzie wkrada, no to nie ma tam wyświetlacza. Jednak wróćmy do pierwszej generacji. Tutaj jeździec otrzymywał masę informacji, ale masę informacji podane analogowo i bez wątpienia jest to jeden z najładniejszych kokpitów końca XX wieku. <clears throat> Skupiłem się na tylnym świetle motocykla 50 yardów przede mną, gdy samochody i ciężarówki przelatywały przez moje pole widzenia z oszałamiającą szybkością. Szaleństwem jest to, że ci europejscy kierowcy jechali w tym samym kierunku co ja i nie jechali dokładnie wolnym pasem. Niesamowite, jak łagodne zakręty trzypasmowej drogi ekspresowej nabierają zupełnie nowego wymiaru przy prędkościach przekraczających 180 mil na godzinę. Napisał Don Cankett w 1998 roku, gdy testował pierwszą Hayabusę na amerykańskiej, wróć, na niemieckiej autostradzie. Hayabusa miała jednak drugą twarz. Nasz już cytowany redaktor kilka akapitów dalej pisze tak. Przy normalnej prędkości Hayabusa działa wystarczająco płynnie, aby móc jeździć długo w warunkach sportowo-turystycznych. Punkt o niskim poziomie wibracji znajduje się przy 4,5 tysiąca obrotów na minutę, co oznacza 85 mil na szóstym biegu. Podnóżki pokryte są gumą, mają pod spodem ciężarki tłumiące i połączenie setów z ramą wykonane jest na elastycznych połączeniach. Dzięki temu jeździec jest odizolowany od wibracji silnika, które nie są zbyt duże. Czyli był to motocykl, który był kompetentny, ponieważ mógł być bardzo szybki, a mógł być też przyjazny. Powtórzę się, jakkolwiek dziwnie to brzmi. Hayabusa sprawiła, że dotychczasowi herosi prędkości... Wylałem kawę. Także sorry.
Dobra, wracamy. Hayabusa sprawiła, że dotychczasowi herosi prędkości wydawali się nudni jak zeszłoroczny śnieg, którego w tym roku również było niewiele. Blackbird i ZZR stanęli z góry na straconej pozycji. Z Hayabusą nie mógł równać się nikt. Wygrywała ona w zasadzie wszystkim. Ten motocykl stał się jak gwiazda rocka. Wszyscy o nim mówili. Każdy, kto miał prawo jazdy, kto w ogóle miał coś wspólnego z motocyklami, chciał spróbować go dosiąść. Hayabusa zaczęła się pojawiać jako najbardziej gorący temat we wszystkich tytułach motoryzacyjnych na całym świecie. Nie tylko tych związanych z motocyklami.
Normalnego kierowcy kompletnie nienormalna, zabójcza prędkość. Co innego, jeżeli kierowca jest, powiedzmy, nie całkiem normalny. Choć trudno to sobie wyobrazić, właśnie z taką prędkością jeżdżą motocykliści, których nasz reporter obserwował w okolicach Bydgoszczy. Policjanci też na motocyklach próbują ich łapać, ale nie jest to proste.
Ulice Bydgoszczy. Policjanci co kilka dni odbierają alarmujące sygnały o szalejących w mieście i okolicach motocyklistach. Na szosy wyjeżdżają więc funkcjonariusze nie radiowozami, lecz motocyklami. Samochodami nie mają szans złapać takich motocyklistów. Choć to niewiarygodne, ci ludzie jeżdżą po drogach publicznych z prędkościami, jakie osiąga się na torach wyścigowych. Ponad 300 km na godzinę tyle jechał ten motocyklista.
W pewnym momencie sława Hayabusy wykroczyła poza grono motoryzacyjne. Zaczęły o niej pisać dzienniki, tygodniki, które na co dzień w ogóle nie zajmowały się motoryzacją. Zaznaczano, że nowy motocykl osiągający tak kuriozalne prędkości maksymalne jest bardzo niebezpieczny na drodze publicznej. Prawdopodobnie wasza babcia rozmawiała o niej ze swoją sąsiadką, ponieważ przeczytała o tym w pani domu, która to twierdziła, że teraz to już wszyscy zginiemy. Jedni zrobią to za sterami Hayabusy, pędząc 300 km na godzinę, natomiast inni będą ofiarami szaleńca, który pędził 300 km na godzinę na Hayabusie. Można powiedzieć, że nad hiperbajkami zaczęły się zbierać czarne chmury. Jednak dla nas, fanów prędkości, fanów inżynierii, najważniejsze jest to, czy ta Hayabusa w zasadzie osiągała te 300 km na godzinę, ponieważ mogła to być burza w szklance wody. Zanim jednak o tym się dowiemy, to musimy pogadać o antagoniście Hayabusy, ponieważ każdy protagonista musi mieć swojego antagonistę. Każdy Batman musi mieć swojego Jokera i wiecie, o co mi chodzi. Dlatego zapraszam Was do następnego filmu, gdzie będzie ciąg dalszy tej historii, czyli Kawasaki ZX-12R.
Nara. Subskrybujcie, dawajcie łapkę w górę i wpadajcie do drugiego filmu, ponieważ ta historia dopiero się rozkręca.